Łeba razem ze mną! Nieważne gdzie, nawet gdy będziesz. Znacie to? Wszystkie pięści do góry! Cała Łeba! Wszyscy! Lecimy! Podnosisz gardę, zaciskasz pięści, zaciskasz zęby. Jesteś zawzięty, wiesz co cię kręci, wiesz co napędza. Kochasz ten czyn, tu krew w zębach, przeciwnik pęka, niszczysz go wzrokiem. Przez całe życie tu pod jednym blokiem. Czujesz to w sobie, wiesz co potrafisz. Może być w ogień dziś dla swoich braci. Tu ciężkiej pracy, lata treningu, wszystko to po to, by stanąć na ringu. Mnóstwo wysiłku i setki wyrzeczeń. Wiosna czy zima, czy lato, czy jesień. Wiesz co cię niesie, to płynie w żyłach, to już nie krew, to adrenalina. Gongiem zaczynasz, wybucha wojna. Pytanie tylko, czy dotrwasz do końca. Wszyscy! Nawet ty będziesz sam, trzymaj gardę wysoko i po prostu. Nawet ty czujesz strach, albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu paść na ryj. Nieważne gdzie, nawet ty będziesz sam, trzymaj gardę wysoko i po prostu. Nawet ty czujesz strach, albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu. Nie masz już sił, serce ci stuka, masz na otuchę te słowa od bucha. Dla mnie to sztuka, te słowa na bicie. Mówię to głośno, rap to moje życie. Dla ciebie życie to walka, treningi, spocone sale i błyszczące ringi. Dla mnie linijki to studio, mikrofon. Kiedy nagrywam, to czuję się sobą. Nie zawsze spoko, czasem się nie chce. Albo na trening, albo na sesję. Czujesz i wiesz, że warto to robić, po to, żeś w końcu się chyba urodził. Przeciwnik schodzi, hejter odpada, od razu knockout, nie ma co gadać. Taka jest sprawa, hardcore bez lipy, lipy bez fighter, talent ulicy. Wszyscy! Nieważne gdzie, nawet ty. Trzymaj gardę wysoko i po prostu.